Ubierać. Dołów nie musicie, dzisiaj jest ciepło. No zobaczymy.
Ja idę bez tego. Ja w ogóle bez tlenu, okej?
Dobra.
Tak, gramy.
33 minuta, kochani, po golu Lewandowskiego prowadzimy 1-0. No nie widzę przebiegu meczu, czy coś ładnego. Były jakieś ładne strzały?
Nie.
Na razie ładna klepa, muszę powiedzieć.
Ale główka. Jeszcze więcej blamy.
Kibic Kudeł, zobaczcie. Kibic Kudełku.
Gutę!
Uwaga, uwaga.
Uwaga. To jest...
No, pięknie, kochani. Ktoś tam był nie do przejścia. I mamy Mandżukicza.
O!
Proszę bardzo, Lewy dostaje piłę. Być może będą kolegami klubowymi. Kochani, czyżby Lewy nam robił tutaj? Ale przekombinował. Myślałem, że na hat-tricka idzie.
Ale obroni!
No ładnie.
Jak na hat-tricka, jak jeszcze drugiej bramy nie ma?
No to właśnie jakby wpadło, to już by na hat-tricka szedł. No ale powiem szczerze, że Lewego fajnie by było mieć w składzie. Nawet jak obniża nam... Kto to tak ładnie drybluje? Koke, tak?
Jezu!
Tata, mam niebieski co robi?
No. <laughs> No, niebieski to sędzia jest. <laughs> A nie, nie wiem, co to jest niebieski.
Ale tamten co odpoczywa.
To za... Co odpoczywa se niebieski, no ta. Słuchajcie, 42 minuta, zanosi się, że tą pierwszą połowę mamy na 1-0.
To nie ma niebieskiego.
Szkoda tylko, że Lewy nie strzelił na 2-0, bo mielibyśmy troszkę już spokojniejszy mecz.
To jest...
A tak cały czas jest sytuacja stykowa, kochani.
Tak, to jest... Ja mam już opanowany, wygram to.
No, wiesz, dopóki piłka w grze. Słuchaj, Trabzonspor to nie są kelnerzy.
Dla mnie są.
Dobra firma.
Tak?
O, już Gutek zaczyna tutaj, słuchajcie, zabawy, no ale...
Pamiętasz, Nadia, 24.
My już jesteśmy z Kudełkiem gotowi. Gutek się po meczu ubiera, od razu jesteśmy gotowi do wyjścia, nie? Nadię tylko zapakuję, Nadii... Zobacz, jaki Kudeł elegancki, nie? Kudeł, pokaż się mamie. Popatrz, jaki elegancki jestem, mamo. Mistrzostwo świata.
Ale Lewandowski...
Gutki, elegancka Francja. Super.
Oj, uważaj!
A my tam mamy, uwaga, kochani. No, no, widziałeś połapany meczu?
Co? Co?
Byś do szatni wyłapał tak, że
No to co?
45 i 5 minut doliczył sędzia, kochani. Uwaga. Dla was dzisiaj tylko, kochani, dwa odcinki z Fifą. Ten, który pierwszy oglądaliście i ten drugą połowę. Więcej nie damy rady, bo my wychodzimy. Natomiast kiedy do Fify wrócimy, nie wiem, przed nami drugi weekend, kochani, dużo piłki będzie.
Tata! Tata!
Takiej na żywo, tak?
Tata, wygraliśmy!
Super, czekaj, Guteczku, drugą połowę zrobimy.
Dawaj, szybko.
Albo wiesz, no to dobra, no to witajcie, kochani, będzie druga połowa, mamy przycięty meczyk. Jesteśmy, kochani, na drugiej części, gramy po raz pierwszy, kochani, Lewandowskim. Lewy do tej pory strzelił jedną bramkę, ci, którzy nie widzieli, to zapraszam do pierwszej części. Natomiast, kochani, Lewy strzelił nam jeden, a mógł hat-tricka już strzelić, raz walił w boczną siatkę, raz sam na sam, troszkę tak próbował przylobować, nie wyszło. Gramy z Trabzonsporem, kochani, o Mistrzostwo Ligi. Jak już wiecie, awans mamy zapewniony. Patrzcie, co Lewy robi, jest naprawdę świetny. W Fifie Lewandowski jest, kochani, ajajajajaj.
Co prawda jego czwarta kibic Kudełek przeżywa tutaj mecz, kibicuje, już gotowy na swój trening dzisiaj w barwach Liverpoolu. Uwaga! Uwaga!
O ja.
No nic, wynik nam się nie zmienia.
O ja.
Także kochani, póki co 1-0 wygrywamy z Trabzonsporem, z turecką firmą, kochani.
Ale obronił to!
Na ten moment, tak jak mówię, wygraliśmy ligę, gramy jeszcze tylko mistrzostwo, za mistrzostwo jest troszkę więcej.
Ole! Chciał przewrotkę chciał, ale za nisko mu podałem.
Co on tu zrobił? Słuchajcie, no właśnie czekamy na jakąś ładną, efektowną bramkę lewego. Lewego mamy, kochani, w swoim składzie, pamiętajcie, tylko na 4 mecze. Jeden z tych wykorzystamy już przeciwko Trabzonspor o mistrzostwo ligi.
Tata, chciałbym go naprawdę mieć w składzie. Nieważne, że nie pasuje.
No, ale lewy chyba tłuste siano myślę. Znaczy na razie nie pasuje, bo plotki chodzą, że może trafić do BBVA. Gdyby tak było, kochani, to w tym momencie pasowałby do naszego składu.
Tak?
Tak, nasz skład, przypominam, jest oparty głównie o graczy z ligi BBVA czy BBVA i połowę obrony mamy z Barsy, połowę z Realu, kogoś z Atletico. Zresztą na koniec, kochani, pokażemy wam, jak nasz skład wygląda. Myślę, że zwycięski, ale nie zapeszamy. Leci cały czas mecz, kochani, 59 minuta, a my w dalszym ciągu tylko 1-0 i teraz jeszcze Fenerbahce, przepraszam, nie Fenerbahce, tylko Trabzonspor w natarciu.
Dla mnie.
Będzie rzut wolny, Toni Kroos wyłapał kartkę.
Co? Za co? Pewnie za odzywki.
Nie, jest rzut wolny? Nie.
Dla mnie.
Ach, to może jakaś pyskówka była, bo ja myślałem, że rzut wolny będzie dla Trabzonsporu.
Ja też tak myślałem.
A tak, kochani, my jesteśmy przy piłce. 1-0, czekamy. Czekamy, kochani, na kolejne bramki. No najlepiej w wykonaniu naszego Roberta. W Realu Robert, kochani, rzekomo ma na Barcelonę być gotowy. No bardzo byśmy chcieli, żeby nie stracił takiego meczu.
Tak na barce?
No pewnie zagra w masce. Oj, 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 ty nie gadaj tylko, <laughs> graj, słuchaj, bo znowu zapachniało sensacją. Kontuzja?
No.
Ale!
O jacie, słuchajcie, nie dość, że kartkę Kroos wyłapał, to kontuzję. To nie jest jego mecz.
Ja pier...
Ej, co ty gadasz, kudle, cicho. Nie wolno tak gadać. Kto cię tak nauczył? <laughs> Ja pier...
Ja pier.
Ja pier, no tak, na szczęście dalej nie mówi, ale wiesz, już jest na najlepszej drodze. Kudełek, Kudełek, tak, Kudełek, tak nie gadamy, pozdrawiaj wszystkich, pozdrawiaj wszystkich.
Mówi, ja pierniczę zawsze.
Pozdrawiam.
No właśnie, w drugiej części, no.
Tata, zrobię mu dziurę.
Zrobił mu dziurę? Słuchaj, no oni są na razie w natarciu, no popatrz, patrzymy, bo tak wygląda, jakby ten mecz nam spod kontroli uciekał, kochani.
Gotowy zrobię dziurę.
Myśmy napierali cały mecz, a tu zaraz się okaże jeden farfocel i co? I mistrzostwo ligi nam ucieknie, kochani. A szkoda by było nie wykorzystać lewego, bo za mistrzostwo ligi wpadnie nam dodatkowe 400. Patrzcie, Mandżukić, ale nie zbiera się nic lewy. Co to tam stał?
Ojej. No, Strasznie wolny.
Już nie mogę.
No właśnie nic się nie zbierał, słuchaj, tak chciałem patrzeć.
Aż Szymka łokieć boli.
Oj, ale piękny odbiór, kochani, Lopeza, uwaga, ale piłkę dostał, ja cię kręcę, ładne było.
Tamte.
No, mogło się to podobać, kochani. Mogło się podobać. Pytacie nas, czy będziemy organizować nagrywarkę do FIFA. Raczej takiej opcji nie ma, dlatego że my FIFA nagrywamy mało, a w FIFA z kolei dla nas jest mniej ważne to, co się dzieje w telewizorze. My nagrywamy własne emocje i myślę, że to jest fajniejsze. Natomiast, kochani, nigdy nie będziemy chcieli być mistrzami świata w FIFA, bo to trzeba by było zrobić kosztem gry na żywo, a my wiecie, że dla nas to jest o wiele, wiele rzecz ważniejsza. I teraz dwa słowa na ten temat, kochani. Weekend spędzamy bardzo piłkarsko. Majówkę z KS Talent, kochani, będzie ponad 20 zespołów, 5 grup będzie rywalizować, kochani, o świetne fanty, o wspaniałą imprezę. Ajajaj, <laughs> myślałem, że Gutek ich zbagatelizował i dostanie dzidę. A już by tylko 20 minut zostało do końca, kochani, z doliczonym czasem, tak sądzę. W każdym bądź razie tak, majówkę gramy z KS Talent Bolesławiec, kochani, w sobotę, a w niedzielę jedziemy na okręgowy, na OZPN, turniej okręgowy do okręgu Jeleniogórskiego do Raciborowic z rocznikiem 2006.
Co ty zrobiłeś?
No Kudełek, cichutko, nie dokuczaj mu teraz, daj mu dograć mecz, 77 minuta, robi się nerwowo, Transbor tak jakby, kochani, Transport, jakby, kochani, poczuł troszkę krew, tak to wygląda, przejął troszkę inicjatywę w meczu, kochani, ale ja myślę, że Gutek jakoś ten wynik albo dowiezie, albo jeszcze, kochani, uwaga, też chyba spalony. Nie było spalonego! Ale numer, kochani, no przyznam szczerze, że Lewy robił 5 strzałów w tym meczu,
Głowa mnie.
Jak to był Mandzukic?
jeden raz. Lewy chyba, czy nie?
Mandzukic!
Mandzukic? Bo jeżeli to był Lewy, to powiem, że na 5 strzałów jedno weszło, no to spodziewałbym się więcej, kochani, po takim rasowym snajperze. Oj, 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 oj. No, na szczęście przyjął facet jak amator piłkę i to nam się udało. Patrz, jak po lewej ładnie ucieka. Ale piękny rajd, jednak samodzielnie Lewandowski. Jednak, słuchajcie, wjechałem mu na ambicje i co? I co? <laughs> I nic! Dwa razy próbował Lewy, słuchajcie, ale Gutek nie podzielił się z gałą do boku, mógł pięknie rzucić, ale słuchajcie, to tylko dlatego, że to był Lewy, kochani. Chcieliśmy Lewego wyeksploatować na maksa, tym bardziej, że to wypożyczony zawodnik dla nas i w tym momencie, kochani, myślę, że mógłby całe 4 mecze na turbo <laughs> przebiegać, bo on i tak jakby po tym meczyku, kochani, no nie będzie częścią naszej drużyny. Nie stać nas na niego kompletnie. Leci znowu Lewy. Lewy, słuchaj, cała Polska patrzy. Zrób to, zrób to, <laughs> zrób to, ma karny. To chociaż daj mu karnego strzelić, wywalczył sobie. Układaj na lewego.
A jak nie trafi?
<laughs> Lewy, lewy, lewy. Kudełek, kibicuj ładnie. Słuchajcie, no Lewy tutaj chciał obejść bramkarza. Kibicuj, Kudełek.
No nie, Mandzukic, zmieniam.
Kibicujesz?
Słuchajcie, nie Mandżukić, zmieniaj na lewego.
Dawaj
Zmieniaj na lewego. My chcemy, żeby lewy strzelał. Może hat-tricka mu się uda wypalić, chociaż to już 90. minuta. Jednak Mandżukić? Dawaj, bo sam komputer strzeli. Przełączaj szybko, bo jak za długo będzie, to komputer strzeli. No, lewy, patrzymy. Prosimy ładnie jak koledzy, którzy ostatnio w pucharze. Nie ma! Ale dobija! Nie! <laughs> To lewy? Nie, kochani. Nie kupujemy lewego. Dziękujemy mu za tą jedną bramkę. Słuchajcie, Gutek leży i płacze ze śmiechu. No coś ty zrobił, Gutku. No dobra, karnego mógł nie strzelić, ale dobitkę do pustaka, jak bramkarz już leżał. Ja poproszę na koniec tego meczu powtórkę, kochani, bo coś takiego aż lewemu, aż nam wstyd.
poda.
Słuchajcie, no to teraz, żeby tylko dowieść chociaż to 1-0, bo to powiem wam, że tyle sytuacji było, że to może naprawdę się zemścić. Ale teraz piła! No znowu lewy? <laughs> Ja już nie liczę, ile to razy.
Nie! Ja Lewandowskiego nie kupuję.
Słuchajcie, no przyznam szczerze, naprawdę spodziewaliśmy się, że lewy tu chyba robi większą robotę. A może dlatego jest tak, że to jest właśnie, słuchajcie, kompletne zero zgrania. No ale myślę, że tu zgranie do strzałów nam niepotrzebne. Słuchajcie, gratulujemy. Piątka, gratulacje Gutku, najważniejszy jest wynik i za to ci gratulujemy. Czekaj, zostaw to w składzie, daj piątkę szybko. Piona. Teraz zobaczcie, jakie oceny? Lewy? A możesz cofnąć te oceny, czy już nie?
Lewy najlepszy.
Słuchajcie, 3240 wpadło za zwycięstwo ósmej ligi, to nas bardzo cieszy. Lewy był najlepszy?
No.
Natomiast weź pokaż mi teraz, jak możesz, mamy mistrzostwo, 16 punktów, kochani, przechodzimy, gratulacje, jest trofeum.
Tata, jedną brązową paczkę dostałem.
Paczka weszła, to od razu ją otwieramy.
Brązowa! Brązowa.
Dobra, niech będzie brązowa, słuchaj, może jakaś piłka wpadnie, zhandlujemy, wiesz. Może jakiś kontrakcik albo coś tam, wiesz. No, oglądamy paczuszkę, proszę bardzo.
Czekaj. Ultimate League. O, teraz będą dwie paczki!
No to zagramy o dwie paczki, natomiast my w tym momencie będziemy walczyć, kochani, w siódmej lidze, bo awans już mamy zapewniony. Natomiast w tym momencie zobaczcie, jeszcze króciutko, ja podkręcam tempo, gadam coraz szybciej, kochani, bo my już jesteśmy jedną nogą przy wyjściu z domu. Otwiera się paczka, jest spakowana, tylko do torby trzeba to włożyć. Mamy brązową paczkę, uwaga, uwaga, co nam wpada? Dallas z Anglii, Uchszenewa, mamy, słuchajcie, Sydrauskasa Litwina.
Kontrakt.
Jest kontrakt, no to super!
Ale na jeden mecz.
Ale brązowy, no i dobra.
Kondycja.
No i dobra, leczenie kontuzji też jest, ale to słuchaj, tymi brązowymi możesz tylko brązowych leczyć, tak?
No.
No to tak słabo. I piłka wpadła.
Nie! Wszystkich mogę.
Tak? No to dobra, i piłka wpadła na koniec, no to się cieszyć, słuchaj. Guteczku, ale nie baw się teraz tym, jak możesz. Pokaż mi ten skład, który właśnie przeszedł teraz, tą ligę. Pokaż szybciutko, bo to jest druga część, pokaż szybciutko. To jest druga część meczyku, kochani.
A co mam pokazać?
Skład, w którym żeśmy to przeszli. Tak o, i to wyglądało, kochani, tak. Z tym składem atakowaliśmy ligę. Casillas,
Lewy, Mandzukic, Lopez, Koke, Kroos, Xavi, Montoya, Mascherano, Pepe, Kanda i Felix.
no lewego widzieliście, szału nie zrobił, jeszcze ma 3 mecze, żeby się popisać i nas przekonać do siebie. Ehe. Ehe. Super. I ostatnie wejście, kto czeka na nas w siódmej lidze, Gutku? Z kim będziemy grać w siódmej lidze? Proszę pokazać i kończymy wejście z tego naszego futa. Oczywiście być może atak na szóstą ligę wam pokażemy, kochani, ale to za kilka dni. Wybaczcie nam, że tej Fify nie macie tyle, ile byście chcieli, ale my mamy teraz bardzo dużo piły na żywo, także właśnie kontrakt dostał, słuchajcie, jeden z naszych zawodników.
Czekaj, muszę kupić dwa kontrakty.
Ale nie, to nie teraz, Gutku, nie w tym odcinku. Możesz tylko pokazać nam, z kim gramy w siódmej lidze? I kontrakty będziemy kupywać wieczorem, bo my już wychodzimy. Proszę bardzo, terminarz, kochani. Będziemy grać z Newcastle United, bardzo dobry mecz. Z Levante United, z Hoffenheim, z Wieśniakami, Udinese, włoska firma.
O, już klasa światowa będzie.
Słuchajcie, West Brom, klasa światowa, pierwszy meczyk, super.
Tato!
West Brom United, bomba. Orlando Pirates, no Piraci z Genuą będziemy grali.
Genoa.
Słuchajcie, z Sunderlandem. Hannover 96, mamy ich koszulki, będzie ciekawy mecz. Southampton gramy.
Ej, ale ja będę musiał zmienić ich. I to
Southampton to jest ostatni meczyk, kochani. To wszystko czeka nas w siódmej lidze. Wam tego wszystkiego nie pokażemy, ale myślę, że jakieś wejście, tak?
Tata! Tatuś! O, tata, dwie paczki będą.
Oj, super, jest o co powalczyć. Gutku, dziękujemy wam pięknie. Pożegnać się, chłopaki, piątkę przybić.
Trzy zdobyte tytuły i ukończone sezony 3.
3 ukończone sezony, 3 tytuły, chłopaki. Piąteczkę, Gutku, dzięki za zabawę. Wyłączaj sprzęt, przebieramy się. Piątka, Kudełku. Podziękuj ładnie, powiedz ładnie do widzenia.
Nie, już się wyłączam.
Powiedz do widzenia, Kudeł.
Do widzenia!
Na raźka.